Zakończył się sezon Wielkopolskiej Ligi Juniorów Młodszych. To był dobry sezon dla Marcinków?
Uważam, że to był bardzo dobry sezon dla Marcinków, ponieważ zajęliśmy trzecie miejsce, gromadząc 41 punktów. Porównywałem też tą drugą grupę północną. No, w sumie gdyby połączyć obydwie grupy, to na podstawie punktów zajęlibyśmy czwarte miejsce w Wielkopolsce. A więc to jest naprawdę, naprawdę bardzo dobry wynik. A ta Liga Wojewódzka to jest prowadzona już od tylu lat bardzo profesjonalnie i w tej lidze uczymy się tutaj bardzo dużo. To jest takie właściwie okno na świat dla naszych młodych piłkarzy. No uważam, że nie byłoby dzisiaj Drygasa, nie byłoby dzisiaj Tuszyńskiego, Kurzawy i wielu, wielu innych zawodników, gdyby nie ta Liga Wojewódzka.
Ta Liga Wojewódzka wraca w stare schematy. Będzie znowu jedna grupa, będzie rywalizacja wielu drużyn, a nie jak do tej pory, że gracie po 4 mecze z tym samym rywalem, niekiedy na przykład ze Stalą Pleszew czy z Koninem.
Tak, wraca do starych ram i na pewno, jeśli chodzi o poziom sportowy, podniesie się znacznie, także w przyszłym roku będziemy bardzo, bardzo musieli walczyć, aby w tej lidze pozostać. No, wzrosną koszty, no ale poziom sportowy, poziom piłkarski na pewno się przez połączenie tych obydwu grup podniesie, ponieważ no, mamy możliwość nauki, a gdzie się uczyć najlepiej, jak nie na boisku, od najlepszych zespołów i to nie tylko najlepszych zespołów tutaj w naszym regionie, ale w Polsce, bo przecież kiedyś Amica Wronki, czy obecnie Lech Poznań, to są zespoły, które walczą prawie praktycznie co roku o Mistrzostwo Polski w tych kategoriach wiekowych. Także to jest naprawdę bardzo, bardzo dobra nauka dla naszych chłopaków tutaj z naszego regionu.
Zmieni się rocznik Marcinka, który rywalizować będzie w Lidze Wojewódzkiej. To jest dobry rocznik?
Znaczy to się okaże, czy dobry, czy zły w przyszłym sezonie. No my jako Marcinki mamy jeden wielki problem, że nie mamy nigdy rocznika, całego rocznika, wszystkich chłopców w tym samym wieku, także musimy grać chłopcami młodszymi, a to jednak na tym etapie, w tym okresie rozwoju fizycznego chłopców jest ta różnica. No szkoda, że po prostu nie można tutaj w Kępnie robić naboru co roku, no ale to po prostu brakuje na to pieniędzy.